Pamiętacie, jak mówiło się, że gracze na padach mają haksy? Dzisiaj znowu to sprawdzimy. Dokładnie tak, nie grałem na padzie jakiś rok czasu i postanowiłem, że trzeba do tego wrócić i dzisiaj właśnie gramy na padzie. Koniecznie oglądajcie do końca, by zobaczyć, jak mi poszło i czy udało mi się wygrać. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle łapek w górę, spróbujmy pobić dzisiaj ten rekord. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś każdy dosłownie gracz na klawiaturze, no dobra, prawie każdy, w tym oczywiście ja, mówił, że gracze na padach można powiedzieć, że mieli kiedyś haksy. Jak pamiętacie, było autocelowanie i tak dalej, i tak dalej dla wszystkich, którzy grali na padach i dużo osób na to narzekało, w tym tak jak mówię ja. Ale dzisiaj stwierdziłem, że sprawdzimy to, czy była to prawda, czy dalej to działa. Oczywiście mam ze sobą mojego legendarnego pada, który jest od początku kanału. Przy okazji to ja kiedyś nawet zaczynałem Fortnite'a grając na padzie, zaczynałem na Xboxie, dajcie znaka, na czym wy zaczynaliście. Więc sprawdzimy sobie dzisiaj, jak się pyka na padzie, bo jestem bardzo ciekawy, ilu dniach przerwy, ale prawdopodobnie myślę, że ponad rok przerwy nie grałem na padzie. Mamy pierwszego chłopa w ogóle, ty! Ja jeszcze nieprzygotowany w ogóle jestem, gdzie on zleciał? W powietrzu! Co on robi? Okej, nie wnikam, co on robi, jest na dole. Dobra, to będzie chyba pierwszy frag, przynajmniej mam taką nadzieję. trzydzieści sześć dostał. Łocie, chłopie, trafić go nie mogę. Dobra, dam radę, dam radę, widzowie, muszę dać radę. Jestem na dole, poczekajcie, nacelowuję, pyk, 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 kręcę. O chłopie, o nie, jaki wstyd, lecimy, no nie wierzę, co jest grane, zero ma. Mamy go. Nie grałem na padzie naprawdę, myślę, że około rok czasu w Fortnite'a. To trochę dużo, ale tego się nie zapomina, to ma się we krwi. Tak, no właśnie było widać, jak mam to we krwi. Zabieramy sobie od tego chłopa pistol i na pewno przydałby mi się S M G. Dlaczego? Dlatego, że na padach łatwo się strzela z S M G-ów na blisko, a przynajmniej mi będzie na pewno łatwiej strzelać z S M G na blisko niż z takiego Redaja na daleko, to na sto procent. Więc wychodzimy sobie tutaj na górę i zabieramy białe skrzynki, które oby się zrespiły, bo jak się nie zrespiły, to będzie trochę lipa. Przy okazji, jeżeli chcecie, żebym robił więcej odcinków na padzie, zostawcie łapkę w górę, tysiąc pięćset łapek i wlatuje kolejny odcinek z pada. A powiem wam, że w sumie to chętnie sobie poprzypominam, jak to się kiedyś grało na tym padzie, bo naprawdę nie robiłem tego tyle czasu, że aż fajnie wrócić. Małe potki bierzemy, bardzo dziękuję. Ja się muszę uleczyć, bo w sumie to nie mam w ogóle H P. Jestem na strzała, no z pompy powiedzmy. Splesze wjeżdżają, raz, dwa, elegancko. I odbieram mojego pierwszego perka w historii grania na padzie. Tak, nigdy jeszcze tego nie robiłem, zobaczmy, jaki perk to będzie. Obstawiam, że będzie to szybujący sprinter. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Ej, taktyczna zbrojownia! Biorę to chyba. No biorę, biorę, widzowie, biorę, oczywiście, że biorę. Bierzemy tutaj taktyczną zbrojownię, będzie z tego mi prościej grać. Tak mi się wydaje, że będzie prościej. No jest to S M G, więc raczej będzie łatwo. Stop, stop, stop. Łatwo nie będzie. Będzie po prostu trochę prościej. Otwieramy skrzynkę, mamy kruka, ale czy ja potrzebuję kruka? Eee, no chyba nie, chyba dzisiaj nie potrzebuję kruka. Z krukami to ostatnie trzy odcinki nagrałem, więc na razie wystarczy. trzydzieści osiem osób do końca meczu. Moim celem jest dzisiaj zrobić top trzy. Fajnie byłoby, gdyby się udało. A w ogóle to jeszcze lepiej byłoby, gdybym wygrał pierwszy mecz na padzie po roku przerwy. To by było szalone. Myślicie, że jest taka opcja? Ja myślę, że jak szczęście dopiszę, to na pewno jest taka opcja. Tylko że oprócz mojego szczęścia, to przeciwnicy muszą chyba mieć jeszcze pecha. Zabieramy wszystkie itemy, mi już tutaj naprawdę nic więcej nie potrzeba. Okej, żyję, żyję. Lecimy przed siebie i w ogóle sprawdźmy, jakie do mi dziewięćdziesiątki.
Ostatni raz dziewięćdziesiątkę na padzie robiłem dawno. Czekajcie. Ej, co mi tak sama gałka do góry idzie? Bierzemy, stawiamy ścianę. Ja mówię, ja kiedyś grałem na padzie, więc zobaczmy, czy jeszcze coś z tego pamiętam. Ty, człowieku! Ej, dobra, akurat dziewięćdziesiątki to pamiętam. To same ręce, można powiedzieć, robią. To jest pamięć mięśniowa, widzowie. Ja nie wiem, co ja klikam, a te dziewięćdziesiątki same się robią, można powiedzieć. Ta, tylko trochę maców na to poszło. Taka tam połowa całego mojego zasobu. Ale czego się nie robi, żeby walnąć sobie dziewięćdziesiątkę na padzie po roku przerwy? No, no czego się nie robi? Odbieramy kolejnego perka. No, ja mam popsutego pada. Czemu mi idzie celownik do góry? Przerolowujemy i mamy szybujący sprinter. Let's go, biorę to. Widzowie, czy ktoś może mi wytłumaczyć, czemu ja nawet nie dotykam pada, a moja postać skręca? Co jest z tym padem nie tak? No, napiszcie w komentarzu. Jakby nie patrzeć, to te pady mają już z pięć czy sześć lat, ale <laughs> same nie powinny chyba skręcać. Moja kilkuletnia myszka, no nie skręca sama, więc ja nie wiem, o co chodzi z tymi padami. Ej, może wejdę na góry Cytadeli, to by było idealne, bo wtedy mógłbym nawalać do wszystkich, spamować na daleko. To jest dobry plan, zróbmy to. Byleby nie spotkać nikogo na blisko, bo to się dla mnie nie skończy najlepiej, obstawiam. Widzowie, no samo idzie do góry! No nie wytrzymam, no nie wytrzymam, człowieku, samo mi do góry idzie, naprawdę. Ej, tu jest ptak, zauważył mnie chyba, dobra, nie idziemy na Cytadelę. Hasta la vista, ja stąd zawijam, ja nie mogę się bić jeszcze, bo nie mam szans na wygraną. Znaczy, szansa jest zawsze, ale no nie oszukujmy się, niezbyt duża, co na blisko. Jeżeli ktoś będzie ogarniał, to mnie poskłada jak papierowy samolot. Ja bym najchętniej po prostu powbijał na trzeciego, bo tak jak mówię, w walce jeden na jeden szanse są mega nierówne, ale w walce na trzeciego, gdy wbiję, no to można powiedzieć, że te szanse się już troszeczkę wyrównują i będzie mi o wiele prościej. Ja nie mogę, to jest jakiś fanatyk ptaków, no on cały czas lata tą sową. Krukiem, ptakiem, sokołem, e, co ja tam jeszcze mówiłem? Sową. Ja już nie wiem, jak ja mam to nazywać, serio. Byczku, chowaj tego sokoła, ja wychodzę na górę i cię składam. Tak będzie, Ta, tak na pewno się stanie. Oczywiście, że tak. Poczekajcie, widzowie, tak żeby mnie nie zauważył, przy murach, na cichacza, na spokojnie. Ej, kroki, ktoś tu jest! Byku, yy, daj mi spokój. Ja idę na samą górę Cytadeli. To mi się chyba uda, więc mój plan się na razie, że tak powiem, yy, no sprawdza. Aha, nie ma tyrolki. No to nieźle, nieźle, że tyrolki nie ma. Koks. Widzowie, wychodzę macami, budujemy, byle żeby teraz nie zaliczyć gleby, bo to by była tragedia, naprawdę duża tragedia. Jestem u góry i pytanie, czy tutaj nie jest gościu krukiem? Ty, on tu jest! O, stary, muszę go walnąć. Biało, biało, biało ma zero! Nie wierzę, jeden H P. Stary, czy to by się coś pomyliło? No, ja mam ci porobić, przecież taki był plan. Nie wierzę, ziomek mi uciekł, a miał jeden H P, dosłownie. No dobra, może tam trzydzieści dziewięć, ale trzydzieści dziewięć czy jeden to, to to samo. Ja go dojeżdżam, nie ma opcji, że on mi ucieknie. Biorę nejdy, rzucam tam nejdy, losowe, może akurat coś trafię. Człowieku, nie ze mną te numery, mi nie uciekniesz. No, no chyba, że mi uciekniesz, to będzie problem. Okej, może jest w sianie? Nie ma go w sianie. To gdzie on jest? Chłopco ma farta. No nie mam pytań, widzowie, ma totalnego, totalnego farta, serio. Ty, jest gdzieś, słyszałem go. Podnosi jakieś dziwactwo, nawalam do niego biało. Po co on to podnosił? Byczku, co ty grilla robiłeś, czy, czy, czy co ty tam masz? Chłopco grilla robił, a na dworze śnieg pada, ja nie wiem. Przy okazji dajcie znaka, czy tylko u mnie napadało trzydzieści czterdzieści centymetrów, pół metra śniegu, czy u was tak samo? Bo się nie da nawet z domu wyjść i to, to nie, nawet nie żartuję. piętnaście osób do końca meczu, to mi się podoba. Zróbmy to, widzowie, wygrajmy gierkę na padzie. Pierwszą yy, po przerwie, no zaraz sobie wygram, jak połamię dwie nogi.
Ja w ogóle nie pomyślałem o tym, że ten chłop miał przecież młota, więc zabierzmy sobie tego młota, bęk, mamy młot elegancko i się wybijamy do przodu, przed siebie. Pytanie, gdzie idziemy? No chyba odpowiedzią jest właśnie to, co powiedziałem przed chwilą, przed siebie. Ty chłop tu jedzie bryką! Co jest grane w ogóle? Ej, on ucieka ode mnie? Ja nie mogę, pierwsza osoba, która ucieka ode mnie. Uuu, minus trzydzieści na biało, ma biało! Jak dostał, trzy człowieku? Okej, powiem wam tak, padzik oddaje, padzik oddaje i to ostro. Ja miałem powiedzieć, że to pierwsza osoba, która ode mnie ucieka, jestem w szoku, ale w ogóle się nie dziwię, sam bym od siebie uciekał. Mamy pierwszego, lecimy po kolejnego. Ty, jest ziomek kolejny, ładuję do niego, trzydzieści dostał, zawsze coś. Trochę mało, ale lepsze to niż nic. Aha, mam plecy. Nie, ja stąd zawijam, widzowie, bo to się źle skończy. Tam jakiś w ogóle gościu w tirze, spocona bohaterka. Hasta la vista, idę stąd, nara. O nie! Jednak chyba stąd nie pójdę. Widzowie, no, że tak powiem, mamy lekki problem, bo ten chłop właśnie we mnie wjeżdża. Nie wiem do końca, co on robi. Daj mu bombę, zero ma totalne. Easy. Dobra, jak nie, jednak nie takie easy. Chciałem powiedzieć, yy, że nie easy, tak. Chciałem powiedzieć właśnie, że nie easy. Jest tutaj, łocie kręcę, ale na poceniec. Człowieku, oni się teamują na mnie, co to ma być? Edytuj tą ścianę, bęk, leży, króciutko, mamy go. Drugi frag, nie no, ja tutaj, widzowie, zostaję pro playerem na padzie, serio. Biorę młota, zawijam, siemano. Ej, co to była za akcja? Ja jestem w szoku, że ja tutaj jeszcze żyję, a jeszcze w większym szoku jestem, że mam dwa fragi i to na całkiem nie najgorszym ziomku. No, on, on ogarniał. Że tak powiem, nowy pro player polski na padzie właśnie się urodził. Taka sytuacja. Ziomek jedzie motorówką, ale nie wiem, czy strzelać. Spróbuję. Oj, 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 biało ma, dobra, lecę z nim. Ajajaj, mało zabraknie. Biało znowu. Powiem wam, że akurat spada. Fajnie się strzela na daleko. Myślałem, że będzie ciężej, ale tutaj wchodzi w motorówkę, w samochód, nie ma tragedii. Widzowie, przy moim krzaku jest jakiś gościu. Oby do niego nie wszedł. Nie, ziomek, jak ty wejdziesz mi do tego krzaka, to ja normalnie nie wytrzymię. No normalnie, no nie wytrzymię. Gość, że tak powiem, bierze kąpiel sobie aktualnie na, na trawie. Idź stąd, idź stąd, proszę cię. Chyba poszedł. Jest git. Ej, ładują się tam, bije na trzeciego, czekajcie. Wow, jednak nie bije na trzeciego, tu jest ziomek. Nie, usłyszał mnie. Dobra, idę, idę, nara. Zawijam stąd. Spanikowałem i strzeliłem. Nie taki był plan. Kolejny, nie wierzę w to. No nie wytrzymam. Dlaczego ja mam takiego pecha? Dlaczego ja? Widzowie, powiedzcie mi, dlaczego ja? Dobra. Chyba jestem bezpieczny, chilluję. Masakra, co to są za ludzie? Czemu oni od razu tak dojeżdżają? Czemu tu jest kolejny gościu znowu? Jest duża potka. Dobra, mam full H P znowu. Wracamy, wracamy do gierki, jest idealnie. Czy myślicie, że siedzenie pod schodami jest dobre w momencie, w którym obok was jest chłop? Wydaje mi się, że nie jest to najlepsza opcja, ale, ale jedyna. Ja nie mogę, ja się dzisiaj czuję naprawdę no, jak największy bambik w historii świata. Nie grałem rok na tym padzie, a te chłopy są tak napocone, że to jest jeden wielki hit. Słuchajcie, zostały tylko cztery osoby. Muszę niestety iść do strefy, więc wychodzę z mojej, że tak powiem, nory i idziemy naprzód. Trzy osoby, przepraszam, nie dwie, nie cztery, trzy osoby. No to co, zaraz dwie i mamy jeden na jeden i wygrywamy. Proste, proste. Ciekawostka jest taka, że prawie nie mam maców, więc pozbieram je. Mam plan, widzowie. Idę i wtapiam się w tło. O, to jest <laughs> idealne miejsce do tego. Nie ruszam się. Cicho, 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 będzie dobrze. Tam jest ziomek, przede mną, zrzut otwiera. Ja jestem niewidzialny, ja jestem magikiem, ja się nie chwalę, ale Jakieś tam zaklęcia na niewidzialność umiem. Aha, tylko co mi z tych zaklęć, jak mnie ktoś zaznaczył, dobra. Ej, widzowie, dostałem donate na odcinku. O co chodzi? Halo? Pozdro Xajon. <laughs> Dziękuję za trójkę, ja nie mam streama. Co jest grane, ty? Odpowiadając, jak mi dzień minął, yy, bardzo dobrze. Piona. Będzie mijał mi jeszcze lepiej, jeżeli wygram ten mecz. Widzowie, będzie mi czy nie będzie? No musi być. Zróbmy to. Postawmy się oponentom. Pokażmy, kto jest tutaj prawdziwym koksem. Yy, że jestem to oczywiście ja, na padzie, tak jest. Oni się biją. Wjeżdżam zaraz na trzeciego, stary. Na razie to wygląda mi na to, że on cały czas kopie mój sufit, a ten gościu na dole cały czas go stawia, a ten mu go kopie, a ten go stawia, a ten mu go kopie. Okej, to wy tam się kopcie, a ja czekam dalej, aż się dojedziecie, żeby was dojechać. Stary, no nie mam pytań, co to jest? Ej, wyszedł! Ło, dobra, leci laser! Nie leci, nie leci, nie leci. Mam plan, wybijam się młotem do góry i mam H G, easy H G. Nie wierzę, stary, mam H G grając na padzie, to jest chore. O, dobra, może jednak nie mam H G. Szybko przyszło, szybko odeszło. Bombę mu daję, bombę mu daję, lecę w niego. Nie, no w dwójkę, zmowili się na mnie. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dajcie na ten odcinek, trzymajcie się do następnego i piona.